W dzisiejszym materiale biokominek automatyczny Planika Porto, wolnostojący, piękny, podgrzewający atmosferę. Piękne marmurowe wykończenie, cztery szyby, które będą osłaniały nasz płomień, żeby on był stabilny i nie rozwiewało go na boki. Tutaj w środku mamy kamyczki dekoracyjne, ale dobrze, teraz otwórzmy sobie drzwi. Jedno kliknięcie i tu ujawnia nam się panel sterowania. I dlaczego zbiornik mamy osobno? Dlatego, że to już działa nam w pełni automatycznie. Jest to bardziej zaawansowane i też dużo bardziej bezpieczne, ponieważ całe biopaliwo znajduje się z daleka od paleniska. Cały proces rozpalania trwa w okolicach 3 minutek, więc nie jest to nie wiadomo jak długo, robi się to automatycznie, więc klikamy, idziemy sobie zrobić herbatę, wracamy i się pali. Jeżeli taki płomień jest na przykład za duży, to mam tutaj taką magiczną rzecz, którą jest właśnie pilot. I z tego pilota możemy sobie ustawić wysokość tego płomienia, możemy też włączyć i wyłączyć nasz kominek. Plusem też takiego kominka jest to, że w momencie, kiedy on zgaśnie, ponieważ na przykład braknie nam biopaliwa, wystarczy sobie otworzyć drzwiczki, wyciągnąć zbiornik, nalać biopaliwo, wsadzić z powrotem i możemy palić dalej. To jest naprawdę mega opcja, ponieważ w przypadku kominków manualnych musimy odczekać spokojnie, myślę, że z godzinkę, zanim ostygnie nam kominek, po to, żeby biopaliwo lane do tego zbiornika nie buchło nam ogniem. W automacie jest to całkowicie wykluczone. Taki kominek spokojnie można używać w domach, w hotelach, tak naprawdę wszędzie, gdzie mamy zamknięte pomieszczenie, nie możemy zastosować gazu czy normalnego kominka, to przychodzi z pomocą. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!